Pokój dobro, witam wszystkich Was na 97. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 17 lipca 2022 roku i znajdujemy się w Krużlowej, w parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Sanktuarium Przemienienia Pańskiego. W tej to parafii, w tym to sanktuarium dzisiaj odbywa się uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników błogosławionego Michała Tomaszka i błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tych wydarzeń.
Niech Pan darzy Was pokojem. Na początku tej niedzielnej Eucharystii chciałem w sposób uroczysty przekazać na ręce księdza proboszcza relikwie pierwszego stopnia błogosławionych męczenników z Pariacoto, ojca Michała Tomaszka i ojca Zbigniewa Strzałkowskiego wraz z dekretem ojca prowincjała prowincji Franciszkanów Konwentualnych i z certyfikatami ważności tych relikwii.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do odwiedzania stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych pojawiających się materiałach na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. W tej chwili ukazuje się kod. Przez ten kod możecie sobie ściągnąć tą aplikację na komórkę. W tej aplikacji znajdziecie różne rzeczy związane z męczennikami. Tam można wpisać prośbę, podziękowanie, świadectwo, są również modlitwy i wszelkie inne informacje związane z męczennikami. Niech was męczennicy wszystkich błogosławią i wypraszają wszelkie łaski potrzebne każdemu. Pokój, dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.